Profesjonalizm nie określa to, w jakiej lidze grasz, ale profesjonalistą jesteś wtedy, kiedy poświęcasz się na treningu, w każde zadanie, w każde ćwiczenie wkładasz ciężką pracę. Siema, siema, witam Was w kolejnym epizodzie vloga. Jak widzicie, jestem już w łazience, jest godzina 6:45. Ja w sumie tego trochę nie przemyślałem. Ostatnie dni wstawałem trochę później ze względu na to zatrucie, więc chciałem, żeby organizm się przyzwyczaił i od razu nie miał takiego szoku przy wstawaniu. Więc ustawiłem budzik na 6:45, a pokazuje mi, że wschód słońca jest dopiero o 7:50, a chciałem zrobić poranny trening na czczo obserwację, ale zamienimy to wszystko i najpierw po prostu zjem sobie śniadanko, taką przekąskę, będą to tosty żytnie z dżemem, przeczytamy książkę i dopiero później polecimy na trening obserwacji, także lecę z zimnym prysznicem. Dobra, szybka przekąska, 3 wafle ryżowe, pasta z miodu i z tahini oraz dżem. Jemy to, przerabiamy książkę i dopiero po przerobieniu książki lecimy na trening obserwacji. Pół godziny, 45 minut. Dzisiaj też zaczynam treningi w klubie. Będę już wiedział, jak będą one wyglądały, więc też pod to ułożę sobie plan treningowy. Ale co? Teraz to jem i zaczynamy, lecimy z vlogiem. Dobra, ja już jestem przy czytaniu połowy pierwszego rozdziału. Ja Wam oczywiście nie będę czytał i omawiał tutaj wszystkiego, bo to macie tutaj w tej książeczce. Ja Wam omówię tylko ten początek, który jest dla mnie mega ważny. I pierwszy element, czyli pierwsza zasada, wymagasz od siebie jeszcze więcej, choć wszyscy inni mają już dość. I Tim Grover w tym pierwszym rozdziale mówi o tym, że wszystkie pokłady energii znajdują się w Twojej głowie. Jeżeli nie będziesz przygotowany w swojej głowie na sukces, to żadne umiejętności techniczne, motoryczne czy taktyczne nie są w stanie Ci pomóc. Twoja głowa zarządza wszystkim, ona sprawia, że dajesz siebie maksa na treningu, ona sprawia, że jesteś pewny siebie, ona sprawia, że niczego się nie boisz. Dzięki temu wtedy te wszystkie elementy techniczne, motoryczne, taktyczne możesz w pełni pokazywać na meczu czy na treningu. Tim fajnie tutaj poruszył fajny temat bycia profesjonalistą, że profesjonalizm nie określa to, w jakiej lidze grasz. Ja sobie tak to przetłumaczyłem oczywiście. Profesjonalizm nie określa to, w jakiej lidze grasz, ale profesjonalistą jesteś wtedy, kiedy poświęcasz się na treningu, w każde zadanie, w każde ćwiczenie wkładasz ciężką pracę i jesteś w stanie po prostu zaangażować się na maksa. To czyni cię profesjonalistą, a nie to, w jakiej lidze grasz. Także twoim zadaniem jest po prostu w ciągu dnia, dlatego też patrząc na mój dzień, ja zaczynam ten dzień takimi mini, mini sukcesami, które budują moją samodyscyplinę i prowadzą do tego, że Ja później przełamuję te bariery przy tych cięższych rzeczach, bo w momencie, jeżeli rano wstajecie i nie chce Wam się pościelić łóżka i tego nie zrobicie, budujecie pierwszą barierę. Nagle dochodzi Wam moment, że mieliście robić zimne prysznice, nie robicie tego, bo jest to niewygodne. Kolejna bariera i wtedy te wszystkie takie rzeczy, które są proste, budują w Was barierę i przez tą barierę później nie możecie jakby pokonać tej takiej właśnie większej bariery przy na przykład sprincie na pełnym zmęczeniu na meczu. Robię to zaścielenie łóżka, czyli mam mini sukces. Następnie robię zimny prysznic, czyli już stawiam się w niewygodnej rzeczy. Trzecia rzecz to jest czytanie książki, co też dla mnie kiedyś było niewygodą, teraz jest bardziej dla mnie pewnie też niewygodne, ale po prostu wiem, że mi to pomoże, przełamie to we mnie pewne właśnie bariery, które kiedyś mi blokowały, przełamując w tym wszystkim strefę komfortu. Także kolejna zasada, róbcie w tym 2020 roku jak najwięcej niewygodnych czynności. Postawcie na niewygodę, wyrzućcie wszystkie lenistwo, wymówki i po prostu róbcie te trudne czynności, bo one zaprowadzą Was do tego, czego chcecie, ze względu na to, że większość osób tego nie będzie robić, nie będą w stanie po prostu nastawić swojej głowy w taki sposób, żeby przełamać te wszystkie właśnie wymówki, które mówią nie, nie zrobię tego dzisiaj, zrobię to jutro. Wy po prostu działacie, wchodzicie w to na maksa, przełamujecie te bariery, które właśnie są w waszej głowie, tą strefę komfortu, która jakby prowadzi do tego, że przegrywamy w swoim życiu. Mam nadzieję, że zrozumieliście. Oczywiście dalszą część rozdziału będziecie mogli sobie przeczytać w książeczce. Jest tam naprawdę mega konkretna wiedza, także zapraszam Was, link w opisie, zostało prawdopodobnie jeszcze może 4 sztuki, nie wiem ile, pewnie też dokupię kolejny nakład tych książek, ale to info będzie wkrótce, a my zabieramy się za trening obserwacji. Dobra, zaczynamy zaraz trening, ale to, o czym jeszcze musicie pamiętać, to przy tych takich trudnych sytuacjach, kiedy na przykład, nie wiem, robicie zimną kąpiel po treningu, czy wychodzicie ze swojej strefy komfortu podczas jakichś treningów wytrzymałościowych, podczas biegu, to to, dokąd wy w ogóle zmierzacie. Jeżeli nie macie w głowie ustalonego celu, to co chcecie osiągnąć, to te wszystkie takie rzeczy niekomfortowe będą wam sprawiały jeszcze większy problem, a tak to będziecie robili to po prostu z taką przyjemnością, cały czas z myślą o tym, że to przyniesie wam efekt i zaprowadzi was <clears throat> do waszego celu. Lecimy z treningiem. Teraz bardziej taka praca, można powiedzieć, umysłowa, bo oczywiście to jest taki trening obserwacji. Ja dzisiaj mam też trening w klubie. To będzie mój taki pierwszy trening 30-45 minutowy, gdzie właśnie będziemy poświęcać tylko uwagę mojej obserwacji, a nie wytrzymałości, bo wczoraj była wytrzymałość, ale lecimy. Często mam też pytania odnośnie tego mojego narzędzia do skanowania, aczkolwiek czy ja korzystam z jakiejś aplikacji, to jest po prostu materiał wideo stworzony przeze mnie z ciągu liczb i kolorów. No i po prostu jakby kupując to narzędzie, możecie je kupić u mnie na sklepie za każdym razem, kiedy będę robił nowe aktualizacje, czy to na przykład element, po której stronie znajduje się przeciwnik, czy jakieś elementy głosowe, to za każdym razem po prostu dostaniecie tą aktualizację i od razu po prostu za te 20 zł, czyli za to, ile płacicie za to narzędzie, macie tak naprawdę dostęp do każdej nowej aktualizacji, którą będę robił w przyszłości.
Lecimy z treningiem. 3, 7, 7, 3, 3, 11, 11, 3, 6, 11, 7, 6, 21, 6, 12, 6, 8. Aj, brawo, o to chodzi. 3, 1, 6, 1, 8, 8, 8, 3. Czuję jeszcze niestety to zatrucie. Tak jak mocniej przyspieszam albo robię takie intensywniejsze ćwiczenie, to mam taki jeszcze ból brzucha lekki, zmulony. No ale dokończę to na pewno. No i nic, no trzeba z tym walczyć po prostu. Nie chcę też, wiadomo, jakoś tego mocno dociążać, żeby jeszcze bardziej mnie to nie zaczęło boleć, bo nie mam zamiaru znowu przeżywać tego samego. Ale na pewno teraz nie odpuszczę, bo to jest akurat mega fajne ćwiczenie. 3, 8, 7, 7, 7, 1, 9, 3, 12, 12, 7, 3.
3, 3, 6, 11, 12, 6. Dobra, jak widzieliście, śniadanko potreningowe zjedzone, były to dwa tosty żytnie z tofu oraz z kiełkami jarmużu. Do tego też koktajl z mrożonych malin, borówek oraz selera naciowego i spiruliny. Tak jak mówiłem już to w którymś odcinku, staram się ograniczać mięso, więc po prostu jakby staram się uzupełniać białko roślinnymi produktami, czy to właśnie jest tofu, czy spirulina ma też w sobie białko, a jest to w sumie bardzo ważny antyoksydant, który potrafi właśnie oczyścić nasz organizm z toksyn, jest bardzo mocnym antyoksydantem, więc polecam Wam sobie tą spirulinę, mimo że nie ma jakiegoś takiego konkretnego smaku, chociaż 3 razy, 4 razy w tygodniu stosować. Chociaż powiem Wam, że jeżeli dacie sobie do koktajlu, to ona totalnie w ogóle praktycznie nie zmienia smaku. I sytuacja wygląda tak, że zaraz biorę się za montaż freestyle'owego triku od Marcelo. Pewnie wyświetli Wam się to podczas mojej rozmowy z Wami, wyświetli się teraz filmik, jak to wygląda. Ponieważ się zastanawiam, czy nie nagrywać raz w tygodniu jakichś filmów odnośnie konkretnej tematyki, na przykład rekonstrukcja freestyle'owych trików. Możecie mi też dać znać, albo jakieś pomysły na filmy takie typowo jakby zabawowe, podsunąć jakby w komentarzach, jeżeli coś takiego byście chcieli oglądać u mnie na kanale, jeżeli nie, to też dajcie mi znać. Planuję właśnie zacząć sobie od takiej rekonstrukcji freestyle'owych trików na początek. Dzisiaj też to ogłoszę właśnie na Instagramie i tam będziecie się mogli wypowiedzieć na ten temat. Druga rzecz, no to muszę oczywiście montować epizod pierwszy, bo to wygląda tak, że nagrywam drugi, oczywiście muszę już montować pierwszy, żeby Wam go opublikować. Pytacie mnie też często, czemu jeżdżę na belgijskich blachach, no to tak jak już mówiłem, to czy pisałem w komentarzu parę razy, mój tato sprowadza auta z Belgii i po prostu ja to auto mam jakby od niego. No i jeżdżę na tych belgijskich blachach, ponieważ on płaci za to akcyzę, ale to nie będziemy wchodzić w szczegóły, bo to nie jest tak naprawdę nieistotne. Muszę jechać z jednym autem, coś z gazem tam ogarnąć do mechanika i po prostu będę musiał o 13 wyjechać z domu i nie wiem, czy będę wracał do domu, bo o 16:30 muszę być już u siebie w klubie na Polonii, ale to się wszystkiego dowiecie w trakcie trwania tego vlogu. Ja się zabieram za robotę, bo parę rzeczy trzeba ogarnąć, a robota nie może stać. <laughs> Także co? Jeżeli będę miał coś ciekawego do przekazania, to jeszcze Wam przekażę, a jak nie, to widzimy się przy najbliższej okazji, kiedy będę chciał coś powiedzieć. Będę brał się właśnie za jedzenie trzeciego posiłku, jestem w trakcie montowania epizodu 11. I nie powiedziałem Wam w ogóle odnośnie tego, co ja oglądałem tam na tym telefonie podczas jedzenia pierwszego śniadania. Oglądałem trening Liverpoolu i mieli na samym początku, oczywiście tylko to było pokazane, sam początek dziadka i potem grali, byli podzieleni na dwójki, znaczy byli dobrani w dwójki i grali sobie w tą taką grę, że gracie w górze i osoba, która do Was zagrywa, mówi Wam, ile macie dotknięć. Mega fajna sprawa, ja będę na pewno to wprowadzał w swoich treningach indywidualnych i też przed treningami w klubie.
No i moim trzecim posiłkiem niestety muszę dzisiaj dobijać węglowodany waflami ryżowymi. Staram się nie przekraczać 3-4 wafli ryżowych dziennie, bo wiadomo, że one nie są jakby zdrowe, nie są niezdrowe, ale zawsze jakby produkt jest niezdrowy, jeżeli mamy go w nadmiarze w diecie. Tutaj mam sałatkę z tuńczykiem, z oliwą z oliwek, z pomidorami oraz miodem. No także taki trzeci posiłeczek. Kończę montować i zaraz lecę ogarnąć ten gaz do tego samochodu, o którym Wam mówiłem. No i tak jak powiedziałem, będziemy się widzieć już prawdopodobnie po treningu klubowym. Montaż na dzisiaj skończony, muszę jeszcze trochę odpocząć oczywiście przed treningiem, żeby nastawić się dobrze psychicznie. Przeczytam sobie jeszcze książeczkę, dokończę ten rozdział, który dzisiaj czytałem, o którym Wam dzisiaj mówiłem. Zjadłem też posiłek przedtreningowy ryż i soczewica i tak samo robię sobie te dwa posiłki. Jeden jest przedtreningowy, drugi potreningowy i tylko zmieniają się warzywa w nim. Obydwa są właśnie z ryżu i z soczewicy. I co miałem jeszcze Wam powiedzieć? Zaraz idę sobie zrobić jeszcze kawkę, też przed treningiem piję drugą kawę. Te kawy są w małych filiżankach, więc jakby tak jak mówiłem chyba dzisiaj na początku, że nie substancja dana jest trująca, a dawka, przedawkowanie po prostu tej substancji może być trujące. Także tak, ja sobie skończę to czytanką. Też może jeszcze sobie włączę filmiki z treningów najlepszych klubów na świecie, ponieważ lubię sobie tak przed treningiem pooglądać i po prostu zainspirować się z myślą, że po prostu kiedyś tam będę grał i to mi dodaje takiego później kopa na treningu. Przynajmniej ja tak mam, Wy możecie sobie również spróbować. No i my widzimy się już po treningu, zobaczymy, co tam się dzisiaj będzie działo, bo dzisiaj same informacje odnośnie tego, jak będzie wyglądał okres przygotowawczy. Ja jestem właśnie po pierwszym treningu klubowym. Ten trening był maksymalnie wprowadzający, ale dwa główne założenia na ten cały okres nam trener przedstawił, czyli chcemy poprawić na pewno, a mianowicie ulepszyć naszą grę w ataku i bardzo mocno popracować nad tym, żeby szybciej presować po utracie piłki. Więc to są takie dwa główne założenia, które gdzieś nas cechują od samego początku, od kiedy z tym trenerem zaczynaliśmy współpracować i tak samo teraz chcemy po prostu jeszcze mocniej się przygotować w tych dwóch aspektach, żeby maksymalnie dominować na boisku. No i trening wyglądał tak, że mieliśmy oczywiście rozgrzewkę z trenerem od przygotowania motorycznego, czyli typowe mobility, ćwiczenia ogólnorozwojowe. Później przechodziliśmy do ćwiczenia podaniowego, Po prostu prosty schemat podaniowy, nie było to za bardzo intensywne i kończyliśmy to wszystko gierką z 5 neutralnymi. Tam było chyba nas 8 na 8 plus 5 neutralnych, coś takiego. Nie wiem, jak to dokładnie wychodziło, ale tak jak powiedziałem, był to maksymalnie wprowadzający trening. No i zobaczymy, co się będzie działo dalej. I chciałbym dać tylko jeszcze info, że jeżeli chcecie otrzymać dostęp do grupy, na której pokazuję ćwiczenia na obserwacje z mojego programu na obserwacje, który ruszy prawdopodobnie na samym początku lutego, jego przedsprzedaż, ja jestem w trakcie tworzenia go. Możecie po prostu zakupić moją koszulkę Practice Makes Perfect, która ma głębszy sens. Jeżeli obserwujecie mnie od dłuższego czasu, to już to wiecie. No i po prostu możecie, kupując tą koszulkę, dołączyć do tej grupy już teraz przed wszystkimi, bo osoby, które dopiero kupią koszulkę, znaczy nie kupią koszulkę, tylko po prostu kupią ten program w lutym w przedsprzedaży, będą mieli po prostu o ten miesiąc później dostęp do tych wszystkich ćwiczeń, a wy już teraz możecie wyprzedzić konkurencję i pracować nad aspektem obserwacji praktycznie w każdym miejscu, bo jak widzieliście dzisiaj, ja trenowałem w domu na podwórku, gdzie tak naprawdę miałem bardzo mało miejsca i mimo, że wy po prostu, jeżeli będziecie mieli trochę więcej miejsca, to może ten trening będzie bardziej efektywniejszy i lepszy, bo ja przy niektórych ćwiczeniach musiałem się męczyć, ale na pewno będzie efektywny, bo w tych ćwiczeniach chodzi o to, żeby pracować nad obserwacją. Jeżeli nie wiecie, jesteście tutaj nowi na tym kanale, o co chodzi z tą obserwacją, to polecam wam zobaczyć, tutaj wam gdzieś się wyświetli w karcie na czasie pierwszy odcinek odnośnie szybkiego podejmowania lepszych i dobrych decyzji, <laughs> lepszych i dobrych, wiecie o co chodzi, podejmowania szybkich i dobrych decyzji i jeden odcinek obserwuję Kevin De Bruyne, gdzie głównie opisałem, o co chodzi z tą obserwacją i dalej będę to jeszcze opisywał szczegółowo bardziej. Ja wam dziękuję za oglądanie tego vloga, zbieram się do domu, lecę jeszcze pooglądać Puchar Króla Walencja z Realem Madryt. No i tak się dzisiaj zakończy mój dzień. Dziękuję wam za oglądanie jeszcze raz i widzimy się w kolejnym vlogu. Pozdro!